Pakiet dla klienta indywidualnego. Porada prawna klient indywidualny. Porada prawna udzielana telefonicznie przez adwokata lub radcę prawnego. Porada prawna i pomoc w działaniu. Produkt zawiera analizę przesłanych dokumentów oraz udzielenie telefonicznej porady prawnej. Pomoc w działaniu to opcja dodatkowa do porady prawnej udzielanej telefonicznie. Pakiet dla firm. Porada prawna dla firm. Porada prawna udzielana telefonicznie przez adwokata lub radcę prawnego. Porada prawna i pomoc w działaniu. Komplet dla firm. Produkt zawiera analizę przesłanych dokumentów oraz udzielenie telefonicznej porady prawnej. Pomoc w działaniu dla firm. Opcja dodatkowa do porady prawnej udzielanej telefonicznie.